Wielkie emocje, historyczne chwile i triumfy na wielkiej scenie, tak można podsumować ostatni turniej tenisowy w Wimbledonie, gdzie Igę Świątek, polską mistrzynię, obdarzyliśmy zasłużonym uznaniem. Mistrzyni kobiet zaskoczyła wszystkich nie tylko swoją grą, ale również sposobem, w jaki zakończyła swój występ. W męskiej rywalizacji triumfował za to włoski zawodnik, Jannik Sinner, który w finale pokonał swojego przeciwnika, Carlos Alcaraza. Zwycięzcy wyznaczyli nowe standardy, składając podziękowania i wpisać się w tradycję Balu Mistrzów Wimbledonu, gdzie tańczyli razem w towarzystwie innych legend sportu. To sobotnie starcie, które przyniosło Igę Świątek upragnioną szóstą koronę Wielkiego Szlema, na zawsze zapisze się w historii tej dyscypliny. W finale śmiało pokonała Amandę Anisimową, osiągając wynik 6-0, 6-0. Oprócz pucharu, czekała na nią także znakomita nagroda pieniężna wynosząca 3 miliony funtów. Po tym niezwykłym zjeździe, świeżo upieczona mistrzyni wzięła udział w wspomnianym balu, gdzie miała zaszczyt spotkać się z Jannikiem Sinnerem, zwycięzcą męskiego turnieju. Warto dodać, że ceremonia Balu Mistrzów Wimbledonu ma swoje tradycje sięgające wielu lat, w których to zwycięzcy muszą zatańczyć ze sobą. Tak było i tym razem. W mediach z szybkością prędkości wirusa zaczęły krążyć zdjęcia i nagrania z chwili, kiedy Iga Świątek znalazła się w ramionach Sinnera, co z pewnością dodało blasku ich występom. Warto również wspomnieć, że ojciec Igi, wzruszony sukcesem córki, zabrał głos w mediach, podkreślając swoje dumy i radość. Na Balu Mistrzów Świątek olśniewająco wyglądała w sukni od Stelli McCartney w odcieniu pearl blue, podkreślającej jej subtelność. Zwyciężczyni Wimbledonu w roku 2025 prezentowała się naprawdę znakomicie, co harmonijnie dopełniała kreacja bogato zdobiona koralikami oraz stonowany makijaż. Na jej nogach znalazły się klasyczne czarne obuwie, które dodały elegancji całej stylizacji. Jednocześnie sukienka, dostępna na stronie projektantki, kosztuje 1999 euro, co w przeliczeniu na polskie złote daje nam około 8500. Zarówno sukienka, jak i inne elementy stroju z pewnością były przemyślanym nawiązaniem do wyczynów Igi na korcie, w szczególności po jej historycznym zwycięstwie. Warto zauważyć, że wcześniejsza kreacja Igi, która przyniosła jej sukces, została wykonana przez Victorię Beckham i kosztowała 4000 zł. Wydarzenia te nie tylko dostarczyły wspaniałych emocji, ale także zdefiniowały nową erę w polskim tenisie, dając wielu kibicom nadzieję i powody do dumy.